16 marca 30-lecie istnienia obchodziło gdańskie hospicjum imienia księdza Edwarda Dutkiewicza. Podczas mszy świętej w hospicyjnej kaplicy można było usłyszeć pieśni wykonane przez chór Camerata Santa Cecilia.
W Gdańsku w hospicjum księdza Dutkiewicza odbyła się uroczysta msza święta z okazji 30-lecia istnienia hospicjum. W mszy świętej uczestniczyli wszyscy pacjenci hospicjum. Msza odbyła się pod przewodnictwem Jego Ekscelencji arcybiskupa Tadeusza Gocłowskiego, a mszę uświetnił występ chóru kolbudzkiego Camerata Santa Cecilia.
Historia chóru zaczęła się w 2002 roku. Został założony z inicjatywy mieszkańców Kolbud, a pierwszym dyrygentem był dr Waldemar Górski. Chór zapraszany jest chętnie do udziału w uroczystościach o charakterze religijnym i patriotycznym. Bierze również udział w przeglądach i festiwalach chóralnych.
Chór działa nieprzerwanie od 10 lat. Koncertuje nie tylko na terenie gminy, powiatu gdańskiego, Polski, koncertuje również za granicą. W repertuarze zespołu znajdują się pieśni zarówno religijne, patriotyczne, również opracowania jazzowe. Także spektrum repertuarowe jest dosyć szerokie. Projekty, które podejmujemy, są zakorzenione w gminie Kolbudy. Często występujemy dla mieszkańców gminy. Z naszej inicjatywy na przykład spotykamy się dwa razy w roku, aby wspólnie śpiewać 11 listopada pieśni patriotyczne z mieszkańcami Kolbud i gminy Kolbudy, również kolendy, Święto Objawienia Pańskiego. I te spotkania też cieszą się zawsze ogromną popularnością wśród mieszkańców gminy.
Chór ma na swoim koncie współpracę z wybitnymi muzykami jazzowymi. Zajmuje również czołowe miejsca w różnego rodzaju konkursach, za co jest odpowiednio doceniany.
Ja jestem z chórem od 2004 roku, od listopada. W tym czasie braliśmy udział w konkursach ogólnopolskim, konkursie chóralnym. Z powodzeniem zajęliśmy tam trzecie miejsce. Również na konkursie międzynarodowym Mundus Cantat w Sopocie w 2007 roku otrzymaliśmy srebrny dyplom. Za swoją działalność chór otrzymał medal Senatu Rzeczpospolitej oraz nagrodę Pro Ecclesia et Populo.
Próby chóru odbywają się we wtorki i czwartki od godziny 18 do 20 w sali parafialnej przy kościele świętego Floriana w Kolbudach, gdzie każdy może przyjść i spróbować swoich sił.